Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Maltazarisz. Dziś, jak widzicie, pogramy sobie w Terrarię, ponieważ y, wyszedł update ostatnio, nie wiem czy wiecie, y, wersja jeden dwa już jest dostępna, więc y, zapraszam was do kupna tej gry i oczy-, oczywiście, jeśli nie, to jest nie zachęcana moja, y, no dobra, nie będę nic takiego mówił, ale wiadomo, że można sobie ją tam jakoś nielegalnie ściągnąć, ale ja nie zachęcam. E, W tej nowej wersji dodano wiele fajnych rzeczy. E, Można robić teraz zbroję z drewna, oczy-, jak widzicie, mam ją na sobie. E, To jest świat, na który, który jest, gramy z kolegami na multi, ale ja sobie na singlu teraz elegancko pykam. Już mamy sobie tutaj swoje skrzyneczki. Nie będę wam pokazywał zawartości, bo na razie nic tam takiego nie ma. A właściwie to trzeba zabijać króliki! Bo jak wiecie, ci co grają w tą grę mają nieprzy-, przykre spotkanie czasami z, yy, z królikami. Także yy, no, podczas nocy, w której... No dobra, nie mam tego woreczka, więc nie idę w tamtą stronę. Hmm, miałem taki woreczek, który podnosi mnie do góry. Tak. Yy, wracając do tego spotkania w nocy, no jest ten czerwony księżyc, który zamienia króliki w takie jakby zombie i one odejmują y, twoje cenne życie y, na dwa hity, albo na hita, zależy. Zależy ile masz. Jak masz y, czterysta, to nie musisz się martwić. W tej nowej wersji dodano jeszcze więcej punktów życia. Można mieć chyba z tysiąc punktów życia, jeśli dobrze mówię. Staki mogły mieć do dziewięćset. W niektórych przedmiotach oczywiście nie można, ale w tych, w tym można. Dobra. Teraz ogólnie nie wiem, co ja możemy, czy, czym możemy się zająć. Nie wiem, może pozbieramy troszkę drewna, bo mam tylko, tylko tyle. Aż trzysta. Także bierzemy się do roboty. Taki trochę nudny, bo zachęcił mnie do tego odcinka mój kolega, który pomógł mi e, w, może, może w udoskonaleniu jakości. To jest taki jakby filmik testowy, ale no już na powa-, taki na poważnie i testowy w jednym. Więc testuję nową jakość i testuję, testujemy Terrarię, tak nową, tak już na YouTubie.
Także pykamy. Nie wiem, przydałoby się lepsza, lepsza ta siekierka. Nie wiem, może drewnia, czy drewniana jest lepsza, czy nie? Tak nie, nie zwróciłem nigdy na to uwagi. Damage na pewno ma trzy. Ale czy ja jeszcze... A trzydzieści pięć powera, dobra, a zrobimy sobie tak dla testu. Kurde, coś mam chyba katar, ale dobra. Dla testu. No bo w gardle, gardło coś gardło, nieważne. No jakoś tam kręcę. Dobra, zrobimy sobie dla testu tą siekierę, bo już wkładam to chyba trzeci raz. Ale to tak powoli to się... Dobra, jedziemy, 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 jedź, jedź. No nie mogę zrobić, ale młotek zrobię przy okazji, jak już to robię. O, taki ładna tekstura pieca jest. O, chyba to poprawili, że tak nie zapiernicza. Eee, no to, to crafting tak nie zapiernicza, chyba że ja mam lagi, ale dobra. To szczegół. Zrobimy sobie piecyk, różne takie pierdoły. Przy okazji zobaczycie, że on inaczej wygląda. Postawimy go sobie. Yy, nie wiem. O, tutaj. O, sru, kurde. Nie mogę go tu postawić. Dobra, to tam na górze. O, elegancko. Mm. Albo wybierzemy się do kopalni, bo w sumie tych drzew mi się nie, nie chce ścinać, za dużo roboty. A w kopalni zawsze jest coś fajnego. To, to mamy kobla. Kobla w ogóle nie mam. Yy. Dobra, pierdyk. Zaraz mnie ryby zaatakują jak deszcz. Właśnie, to jest też nowy, nowo dodana rzecz, że podczas gdy pada deszcz. No właśnie, deszcz jest. To jest też dodane. Yy, no podczas gdy pada deszcz, po prostu yy, ryby zaczynają chodzić i latać, więc to jest trochę dziwne, ale fajne. Yy, co tam jeszcze dodano ciekawego? O, liny dodano, których teraz chyba nie mam. A nie, mam, dobra, mam. Zaraz pokażę wam ich zastosowanie, jak będą mi potrzebne. Ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł iść do kopalni w nocy. Czekaj, mam pochodnie. O, pochodnie można stawiać na ścianach. O, pokażę wam. Dodano zombie dziewczyny. Dziewczyny tu są. Się laska.
Dobra. O, można tu sobie pierdyknąć. O, widzicie? Da się. I da się zebrać. Chyba, chyba wcześniej się nie dało ręką pochodnie. To jest przydatne. I teraz ładnie mamy oświetlony domek. Dobra, <laughs> nie miałem tego robić. Ale wiecie, to już jest tak na żywca robione. Eee, w sumie to nigdy nie byłem przygotowany tak szczególnie do odcinka. Bo jak coś chcę nagrać, to po prostu to nagrywam, a nie jeszcze scenariusze jakieś. Rozumiem, jak coś, jak na przykład abstrahuję, to nie mogą bez scenariusza, bo inaczej to było do kitu. A ja sobie nagrywam dla siebie i jak chcecie, to możecie to też oglądać. W sumie dla was też nagrywam. Tych co... O, widzicie? Tu nie trzeba skakać. Nie trzeba skakać po tych naszych prowizorycznych schodkach. To jest właśnie też, też bardzo fajne. Kurde, ile trzeba kopać, żeby... Dobra. Jedziemy w dół normalnie, nie będę się pierdzielił z tym. O, o, patrzcie, patrzcie, deszcz pada. Fajnie. Na razie słabo, a zaraz zacznie tak lać, że te ryby zaczną wychodzić. Będzie zajebiście, będą nas lały ryby. Trochę dziwne, ale fajnie. O. Mm. O, to są te wood platformy. Ja ich nigdy nie używam, zawsze te głupie schodki się męczę. Mm. Dobra, mamy platformy. Na razie dwadzieścia. Kopiemy się bardziej w dół, bo na razie to potrafimy sobie tu wskoczyć, nie? Kopiemy, kopiemy, kopiemy. Szybko. Może jakieś surowce wreszcie znajdę. Żeby zrobić sobie lepszą tą zbrojkę, nie drewnianą całe życie. <laughs> Całe życie. Eee, dobra. I mam dla was taką niespodziankę, że odcinki z Terrarii mogą być nagrywane przez moich dzień ze mną i z moimi kolegami, także mm, będzie ciekawie. Dobra, jadę, jadę w bok, nie chce mi się cały czas ten. Przydałoby się oświetlić, kurde, mam tylko dwie pochodnie, ale pochodnie chyba można robić, o, no tutaj. Dobra, mamy tak szesnaście, nie chce mi się pykać dużo. Y no, pykam, nie? Dobra, jedziemy w bok. Widzę, że tu nic takiego nie ma, sam dirt. Ja nasrane w ekwipunku, ale jak coś to idzie jakoś to usunąć, tam widziałem. Od początku, jak gram w Terrarię, to widzę zawsze ten śmietnik i z niego nie korzystam, więc czas Najwyższe to zmienić. Dobra, kopiemy się tu. Kopu, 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 kopu. No, kopaj tego. Kopaj to. W górę sam kamień. Myślałem, że to jeszcze będzie jakiś silver, czy co, jakie inne główienko. Pierdyk. To jest najfajniejsze, że można na tych ściankach, bo zazwyczaj na podłodze nie ma po co. Znaczy, nie da, no. Gównianie jest na podłodze stawiać pochodnie, a lepiej na ścianach. Ja tak zawsze, jak nawet w Minecraft sobie pykam, nie? To sobie stawiam na ścianach, a nie na podłodze. No i teraz nawet w Terrarii będę mógł to robić. To będzie, to teraz już będzie fajnie. Będzie taka odmienność, nie będę cały czas grał w, tylko w Minecraft, tylko jak coś to yy, Terraria, Cube World, no Cube World nie wiadomo, bo no tu mi straszne, strasznie F P S mi skaczą i zacina mi się. A jeszcze jakbym miał nagrywać, o Boże. Już nie chcę, nie chcę nawet o tym myśleć. Więc yy, nie wiadomo, może mi mama użyczy, mama, mama, dobra, to, no dobra, mama mi użyczy komputer i sobie tam e, będę musiał najpierw tam zainstalować, zrobić jakiś porządny świat. To trochę potrwa, ale to dopiero jest taka przyszłość, którą ja sobie sam planuję, a mamy się jeszcze nie pytałem, więc nie ma co, co się nastawiać. Dobra. Kopiemy dalej. Kurde, co będę cały odcinek kopał i nic nie znajdę? Żadnego cave'a, nic? Trochę dziwne. Dobra, byle jak kilofem machamy, może wtedy się coś tam... A poza tym, y, tak słyszycie ją pewnie od początku, fajna muzyka jest, nie? Nie wiem, bo ja dałem sobie muzykę na piątkę chyba, czy na y, czwórkę. I nie wiem, słyszycie, jak ją słyszycie, to epicka. Mi się bardzo podoba. Y, znaczy, nie mówię, że dupy, dupę, dupę, dupy nie urywa, o tak powiem. Ale po prostu jak umila czas spędzany w tej grze. Na, nad tą grą. Yy. Kuźwa, aż mi się odechciewa, jak tak nic nie znajduję. Tylko kopię bez sensu. Kurde, gadam przez nos, to jest trochę źle. Muszę sobie coś, później jakieś lekarstwo wziąć. Ym, nie chcę reklamować żadnego lekarstwa, dlatego mówię jak jest. Bo nie mogę reklamować nic. Nic. Za to mi nie płacą i zresztą yy, od tego są reklamy w telewizji. Polsat, Polsat nam produkuje te reklamy, że żygać się już chce. Chcę sobie, chciałbym sobie obejrzeć jakiś, nie wiem, serial albo, nie wiem, film, to nagle re, ciągle reklamy i reklamy, ja pierdzielę.
No cóż, bez tego nie byłoby w ogóle telewizji. Gdyby reklam nie było, to by była masakra. Czasami też trzeba telewizję. O, jej! Murzyn się cieszy. Jej, ja. Dobra, jedziemy. Nie dość, że mamy gliny w pizdu, to jeszcze... Jeszcze z gliny tylko można bloki robić, ale mamy koper. Co prawda jeden z najgorszych surowców, takich y, typu... No, o. Ale mamy, no. To jest najważniejsze. Yy... Dobra, nie wiem. Tam może jeszcze coś będzie. Jak już był jeden, jeden ten, to już trzeba kopać. Ogarnęła mnie gorączka surowców. Ale coś jestem za blisko, za blisko tej powierzchni, bo słyszę dalej zombiaki, chyba że to jest takie... Chyba że one tam gdzieś na dole jeszcze siedzą. O, o to mi chodziło. Nie wiem, w ogóle i nagrywam, bo ja nigdy w ogóle, jeszcze przyznam wam się do tego, nigdy nie mierzę czasu, jak nagrywam. Jak mi się znudzi, albo no po prostu y, takie poczucie czasu mi się włączy, o kurde, trzeba kończyć, no to kończę, nie? Bo po prostu nie wiem, co mam mówić, tak jak teraz. No zaraz będziemy pewnie kończyć. Y, o, stone block, stone block, ale nie potrzebuję stone. Kopu, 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 kopu. Co tam jest dalej? Fuck, ziemia! Ja pierdzielę, wychodzę z tej kopalni. Ja chciałem sobie... Właśnie, kopalnia taka fajna powstała, nie? Ym, dobra, tutaj już będziemy kopać w dół. Jak nic nie znajdziemy, to na pewno kończymy. W sumie nic ciekawego nie zrobiłem. A teraz właśnie miałem, chciałem chcę tak zrobić, żeby moje odcinki, jakie, jakiekolwiek jakie wstawię, żeby były ciekawe, ale dzisiaj jakoś tak, taki spontan, nie? Nagle kolega coś tam powiedział, a nagle odcinek, bo coś tam chcę sprawdzić, jak, jak te ustawienia wyglądają. No i zacząłem nagrywać, no i jest. Jest odcineczek. Akurat z Terrarii, bo miałem już taki plan, żeby nagrać, ale chciałem się jakoś do tego przygotować, nie? Albo z kolegami nagrać, ale... A jeśli chodzi o te takie szumy, to nie mój mikrofon, tylko yy, to po prostu deszcz, taki dźwięk, yy, ten taki przyjemny dźwięk deszczu jest w tej grze. Jest taki przyjemny dźwięk deszczu. No kurde, już drugi raz to sam powiedziałem.
Tak nie wiem, sam sobie zwracam uwagę, to trochę dziwne. No ale żeby, żeby było, było poprawnie, to muszę. Mm, dobra, jesteśmy w dupie. Może oświetlę sobie. Chociaż wiecie co? Y, ja tak zacząłem sobie kopać, ale nie patrzyłem się w ogóle, bo w Terrarii jest tak, że trzeba najpierw zobaczyć, yy, znaczy jak chcesz coś w ogóle zdobyć, to musisz, yy, to ja zawsze patrzę, yy, czy się coś świeci na przykład, tak pod ziemią, bo te wszystkie, wszystkie te surowce takie cenne, to one świecą się, żeby było je lepiej zauważyć, a ja tak z dupy biorę, chcę, z dupy tak trochę zacząłem. Dobra, y, to teraz na koniec jeszcze może uda mi się napieprzać z tymi potworkami, bo zaraz będzie chyba już dzień, ale... A dobra, to już tam szczegół. O, patrzcie, ryby chodzą. Tu jest, to jest epickie. Najlepsze chyba. Przecież nie, jeszcze te slimy chodzą cho, chodzą z parasolkami i zombie też, w płaszczu i z parasolkami. Idzie, dzięki zombie można te, posiadać takie cacko. Dobra, idziemy tutaj sobie. Chyba że już szłem. Szłem. Dobra, by jak. Yy, nie zwracajcie na to, co ja mówię, tylko na to, co... Co ja miałem robić, a nie zrobiłem, bo ja tak gadam, ale... No, wiadomo, nie zrobię tego zawsze, to co miałem. Ale mm, w sumie zrobiłem. Tak, zrobiłem, bo miałem wam powiedzieć, co jest nowego w Terrarii i miałem sprawdzić, yy, czy to dobrze będzie... Chociaż jeszcze tego, tego nie zrobiłem jeszcze, bo dopiero muszę przesłać filmik na YouTube'a. No dobra, dobra, to, to się zrobi, no. Yy, muszę go najpierw skonwertować do siedemset dwadzieścia p, bo yy, kolega mi podpowiedział, że lepiej go... O, o, ten fajny slime, o. Ty jesteś niefajny, ty zielony slime. Tego trzeba tuc. Dawaj parasolkę, może nie. Dawaj to! Parasolkę. Ginie. I nie dał parasolki, zawsze nie dadzą. Zombie tylko dają parasolki chyba. O, ryba, patrzcie, ryba lata. Latająca ryba. Giń, rybo. Giń.
Na, na innej postaci mam lepszy... Mam taką siekierkę zajebistą, która ten... A właśnie zjemy sobie rybę. Co ja tak mało tego mam? A na tamtej drugiej postaci właśnie mam więcej ryb. Będę musiał na tej grać, bo inaczej to... O, patrzcie. Ona daje mi regenerację. Nie wiem, czy wiecie. Ci, co nie grają, to na pewno nie wiedzą, ale ci, co grają, to no, pewnie się zaraz ze mnie śmieją. No ale co, ja się wszystkim... Wszystkim się jaram. Gin ty rybo. Latająca dziwna. Znaczy, skąd oni wzięli pomysł, żeby rybę latającą zrobić, to jest dziwne. <gasps> Królik! Królik! Gin! Ja je zabijam, bo one wtedy, one są złe, bo one mnie też zabijają. To one, trzeba je zabijać. No gin. Gin, ty głupi slajmie! Nie bij mnie. O, tu byłem, albo tu był Beniamin, znaczy mój kolega. <laughs> Dobra, już wiecie, jak mam na imię, sorry Benia. Yy, yy, dobra, to było trochę dziwne. Dobra, ścinamy to, ścinamy, czekajcie, muszę młotek wziąć do ręki. O, ciach, ciach, nie, to nie tym. To się chyba robiło tym. Dobra, nie tym. To się czymś ścina. Siekierą? Dobra, nieważne, pie-, pieprzyć słoneczniki, jedziemy dalej. Może coś lepszego znajdziemy. <gasps> Ptaszek. Zabijemy go, czekajcie. Kurde, odleciał tej Żydzi, taki głupi ty. A na pustyni jest inna muzyka. Patrzcie. To jest dopiero, kurde, dwudziesty pierwszy wiek. Tu sęp teraz. Patrzcie, sęp. O, tak to sępa! No dobra. Poddaję się. Straciłem moje pieniążki, ty. Ale muzyka fajna. Tu, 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 tu. Lepsza na pustyni jest muzyka. Powinna taka być normalnie. Dobra. Ja już nie wiem, co mam robić, więc... Yy, schowamy się do domku przed tym... Chociaż deszcz i tak w domku pada, to jest głupie. Ale dobra. Chowamy się przed deszczem i... I co mam dalej powiedzieć? No. No, no, to, no, no, no cześć, no. O, cześć, cześć, czekajcie, jeszcze nie, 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 jeszcze nie. Jeszcze nie, Maltazaris, jeszcze nie.
Giń! Dawaj parasolkę, dawaj, dawaj, dawaj. No dawaj parasolkę. Slajmie. Dawaj parasolkę. Mówię ci coś. Giń. <gasps> Nie, parasolka. Dobra, chyba się nie da od slajma wyłudzić. Dobra, raz na serio kończymy. Yy, pamiętajcie, zabijajcie króliki, bo zginiecie. Cześć. Kurde, nie ten przycisk. Dobra, cześć.